Witam serdecznie na kanale Zakulisowe Jado, a dzisiaj zapraszam Was na szybkie omówienie katalogu LEGO styczeń-czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Firma LEGO co pół roku wydaje nowy katalog, a dzisiaj przyjrzyjmy się najnowszemu. Zapraszam jeszcze raz. Na pierwszych stronach mamy jakieś informacje o LEGO i spis treści, czyli lecimy do Duplo. To, co było już w poprzednim katalogu, czyli takie jakby yy, start Duplo dla rodziców. A teraz przechodzimy do Dupla chyba jeden, dwa, trzy, tak to się kiedyś nazywało. Teraz całe Duplo połączyli w jedną serię. Ostatnio była zabawa w kąpieli, a teraz mamy takie jakby warzywniaki. No nie wiem, co o tym sądzić, chyba ta zabawa w kąpieli była jednak lepsza od warzywniaków, a to tak za bardzo już przypomina e, drewniane takie zabawki, co sprzedają i można je łączyć na rzepy. Dalej mamy kolejne zestawy LEGO Duplo. No i tutaj, o dziwo, z normalnego LEGO Duplo dostajemy tylko jedną stronę nowości, czyli trzy zestawy. Wow! Normalnie to chyba były trzy strony jakieś, a dzisiaj tylko jedną i to jeszcze w trzech zestawach. Mamy turbiną, wi- turbinę wiatrową i samochód elektryczny. No dobra, co o tym zestawie sądzić? Już yy, bobasy wciągają w tematy, el- w tematy elektryczności. No, tak średnio mi się to podoba. Dalej mamy dom rodzinny na kółkach, no to, to już jest jakaś przesada, yy, paranoja, yy, moim zdaniem, ja tak o tym sądzę. Tutaj po prostu nic nie ma, a jakby to jest taki naprawdę dziwny zestaw. Yy, <laughs> no, coś podobnego teraz zrobili w LEGO Friends. Ja w ogóle w tym nie widzę czegoś normalnego. Oczywiście takie domy na kółkach mogą się zdarzyć, ale ten to już taki... Oczywiście wiemy, że to LEGO Duplo. Dalej ostatni zestaw mamy budowa, co mnie zadziwiło, no bo niedawno dostaliśmy całą, całe kilka zestawów LEGO na temat budowy. Także tutaj mogłyby być jakieś inne tematy, chociaż zestaw mi się nawet podoba, ta zjeżdżalnia, do której, z której zlatuje ta kula. Mamy dźwig, mamy pizzę, yy, mamy yy, koparkę, czy tam yy, ładowarkę i betoniarkę. No, ale chyba bardziej mi się podobał ten największy zestaw z tamtej kilkuzestawowej serii LEGO Duplo z budową. Lecimy dalej, tak jak już powiedziałem, nie ma tam żadnych nowości i przechodzimy do LEGO e, Duplo, jak ja to nazywam, e, z filmu, z postaci. Mamy tutaj dwie nowości chyba. Zygzak McQueen i Złomek Myjnia. No taki zestaw mi się średnio podoba, a tu wykorzystali chyba element LEGO Duplo od szlabanów. Ale nawet, no myjni tutaj dużo nie ma. Lecimy dalej.
I mamy tutaj Spider-Man zabawa w domu. Okej, lampa, bardzo fajny element. Chyba jeszcze takiego nie spotkałem w LEGO Duplo. Dom jest jakiś y, dosyć mały, ale wiecie, nawet jakiś. No oprócz tego Spider-Man tutaj polewa e, kwiatki. E, no i mamy jakąś karmę. To tak naprawdę tyle, co jest w tym zestawie. W tym katalogu dostajemy sporo reklam. Tutaj akurat mamy reklamę LEGO Life i wchodzimy do LEGO cztery plus. Był taki okres, nie wiem jak było wcześniej, e, kiedy LEGO cztery plus było osobno, potem je połączyli z każdą serią e, i teraz znowu oddzielili. No to niech się LEGO zdecyduje. Mamy jakiś wstęp do tej serii LEGO Duplo cztery plus, a po drugiej stronie zestawy, które już widzieliśmy z LEGO Disney cztery plus. I dalej wchodzimy do świata Marvela. Na tej stronie nie mamy żadnych nowości chyba, bo to już było, e, wiecie, w danej serii. Chociaż te zestawy bardzo mi przypominają LEGO Duplo. A tutaj mamy nowości marca Spidey Amazing Friends. Mamy mobilna kwatera drużyny Spidermana, co fajne. Mamy sporo akcesorii typu bagietka czy ten dom, to jest bardzo fajne. No choćby też tutaj czy, te bar-, czy ta barierka. Sp- samochód Spidermana i Doc Ock. Ok. Ja nie oglądałem chyba tego. I tu dostajemy bardzo fajną lampę, a w ostatnim zestawie mamy coś, <laughs> co mi tutaj przypomina Halloween. <laughs> Ale nie, no wiem, że to nie Halloween. Mamy jakąś kolejkę, co jest bardzo fajna. No i co o tym zestawie sądzić? Myślę, że jest ok. No tylko trzeba to jeszcze porównać z ceną, bo przypominam, od jakiegoś czasu już w katalogach nie ma cen. Dalej mamy LEGO Disney cztery plus i City. Tutaj mamy zamek Aurory, jakby takie dwa światy. Tutaj ciemny, tutaj jasny. Jakieś zjeżdżalnia, jakaś zjeżdżalnia, fajne schody tutaj, co rzadko występuje w zestawach LEGO schody, <laughs> bo w większości nie ma na to miejsca i po prostu figurki e, niby nagle znajdują się w wyższym piętrze. No i mamy tu jakieś dwie wieżyczki, tu też się klocek kręci, tu jakaś kuchnia, no i tu huśtawka. Myślę, że zestaw został całkiem świetny wykombi- całkiem świetnie wykombinowany. I tu dodatkowo e, tron. Nie oglądałem tego Disney Princess, więc nie wiem kogo. No i tu LEGO City cztery plus, karetka weterynaryjna jako nowość. No, no dużej opinii ode mnie ten zestaw nie dostanie i dobrej oceny.
Torsiki można wykorzystać do szpitala, ale jak włożymy tego kotka na noszach do karetki, no to jego głowa chyba wystaje ponad dach tej karetki. Oprócz tego, co kiedyś, jak była seria cztery plus, się pojawiło, teraz znowu się pojawia remiza strażacka i wóz strażacki. Plusik, że tu są łóżka i jakiś punkt dowodzenia. Chociaż ten samochód jest dosłownie identycznym pomniejszeniem tego oto zestawu cztery plus. No i plus za ten stragan. Drugi zestaw, no dosłownie identiko do wcześniejszych, ale mamy tu sporo fajnych akcesorii nawet. Eee, posterunek policji, pościg. No ten zestaw mi się mniej podoba od strażaków, nawet <laughs> jeśli to jest cztery plus. Idziemy dalej, mamy Lego Friends. Tutaj z nowości to e, Dom Paisley. No spory zestaw, jak na cztery plus. No i nawet ten dom fajny, bardzo mi się podobają te naklejki. No szkoda, że nie nadruki e, na szybach. Cukiernia z pączkami. <laughs> No to jest coś takiego trochę większego, ale mniej zabudowanego niż e, moje projekty, które pojawiają się w shortach na tym kanale. No choćby ten budynek lodziarni. Mogliście obejrzeć. No i ostatni, e, ostatnia nowość to wakacyjna wyprawa na biwak. No tutaj ta przyczepa jest idealna, co dostaliśmy w Lego cztery plus tutaj myszka Miki wcześniej. Już w tym katalogu tego zestawu nie ma, więc no takie są wady cztery plus, że te odlewy się jednak powtarzają. O nowych Lego Friendsach jeszcze powiemy później. Dalej mamy Ninjago, Ninjago cztery plus. Mamy z tego co widzę nowość motocykl Ninja Lloyda. No okej, podobne motocykle już się pojawiały. I <laughs> słuchajcie, te nazwy są w Lego Classic, <laughs> żeby się chyba pośmiać. Patrzcie, jakie teraz zestawy dostaliśmy. Kreatywna zabawa pastelowymi kolorami, kreatywna zabawa neonowymi kolorami, <laughs> kreatywny zestaw imprezowy, strefa klocków. Dobra, co jest w tym strefie klocków, oprócz tego, że to są klocki? <laughs> A tu kreatywne potwory na przykład. No to są chyba nazwy, które wymyśla cały sztab projektantów. Lego Disney, nowość kwiecień, świętuj z nami, chyba że co, Disney ma sto lat, bo nie rozumiem. Z nowości mamy kreatywne zamki księżniczek Disneya, podróż zaczarowanej księżniczki, wirująca roszpunka. No ale fajne jest to, że tutaj patrzcie, diament, jedna część diamentu jest jako parasol, a druga jako suknia. Czy tam spódnica. Nie rozróżniam tego. <laughs> Nie jestem dziewczyną. I katamaran Via Vaiany.
Aha, to jest jako nowość marzec, jeszcze tak Wam powiem. To tyle, jeżeli chodzi o Disneya. No i właśnie wchodzimy do nowych Lego Friendsów, bo Lego Friends no, zrobiło olbrzymią zmianę. Teraz Lego Friends ma inne logo, inne postacie. Z tamtych dużo postaci nie zapamiętałem, bo była jakaś Oliwia, Mia, e, chyba Stefani, Andrea, dobra, to nawet ich sporo zapamiętałem. A, ale niektórych nie odróżniam i musiałbym naprawdę czasami <laughs> sporo poszukać, na przykład po zestawach w sklepie, jaka to jest postać. E, a tutaj mamy już chłopaków i jest ich więcej w tym teamie. No, wiadomo, Lego wchodzi, e, że nie taką oddzielność chłopacy, dziewczyny, e, tylko coraz więcej jest połączonych rzeczy, żeby nikt nie czuł się obrażony. Z jednej strony to dobrze, z drugiej źle. Mamy tutaj nowości na styczeń, Międzynarodowa Szkoła w Heartlake, salon fryzjerski i bar e, w śródmieściu Heartlake. Coś w tym stylu już się kiedyś pojawiło we Friendsów, ale co mi się podoba, to te pokoje. Pokój Ali, nie wiem jak się czyta to imię, pokój Leo, pokój Lian, pokój Nowy. No, każdy pokój jest o czymś innym. Tutaj e, jest o rysowaniu bardziej, tu o e, grach komputerowych, tutaj o sportach i o pieczeniu, a tutaj e, o przyrodzie i, i nie wiem czym. <laughs> Może o książkach. Ja chyba będę miał jeden z tych pokoi. No tak, najpierw mówię, że będę, a potem go nie ma. No i właśnie tutaj coś, co e, pojawiło się bardzo podobne w Lego Duplo. To się prawie tak samo nazywało i prawie to samo miało e, w swoim sensie. Mobilny domek. No okej, no to jest takie coś dla dziewczyn typowo. Dużo jest tu rzeczy napchanych. Mobilny sklep z, aha, z Bubble T V, tego tak za dobrze nie widzicie. Zestaw nawet fajny. Dalej mamy skatepark, no okej. I rower dla ratowania psów. I ta strona jest poświęcona jakby schroniskom i ratowaniu psów. Czy tam, no, tylko psów. Czy to jest dobre, czy złe? Sami odpowiedzcie na to pytanie. Pewnie dziewczynom by to się spodobało. Dalej mamy sklep spożywczy z żywnością <laughs> ekologiczną. Tak, tu znowu cały sztab musi to wymyślać. I dom Autumn. No, nawet całkiem fajny. Oczywiście za dużo nie mogę powiedzieć o jednym zestawie, bo tu i tak nie starczy na to czasu. Sklep wnętrzarski, kawiarnia w Śródmieściu. Tutaj coś pojawiło się już ostatnio. Chyba do połączenia to jest, tutaj mamy budynki przy głównej ulicy, no coś bardzo podobnego, e, tylko że tutaj bardziej tak nowocześnie i Bardziej e, z danej, z danej części świata. No bo tutaj Włochy jakieś takie cieplejsze klimaty. No i co? E, mamy tu budynki, bardzo mi się podoba ta fontanna. No i jest tutaj sporo tego. Mamy e, różne wnętrza, można zaprojektować. Chociaż wiemy, że każdy pokój ma e, swoje wnętrze i tutaj też tych e, tyle wnętrz nie ma. Jeżeli chcecie e, wydać na to jakieś siedemset osiemset złotych, no to jak najbardziej możecie to kupić. Dalej już nie mamy nowości z LEGO Friendsów, tak, to jest stary LEGO Friends, e, tylko że z nowym logo. Więc tak sobie lecimy. W serię LEGO Dots, kreatywny zwierzak szufladka, pełny zestaw imprezowy. Mamy dużo tutaj e, opasek, jak to tam się nazywa, e, bransoletek i tutaj takie muffinki, kolejne dodatki. E, no i mamy kolejne e, bransoletki. No i tutaj z tego co widzę nowe LEGO Dots z Harry Potterem. Nie wiem, na czym to ma polegać. I to będzie w marcu, no czy już niedługo się przekonam. Dalej mamy dalsze LEGO Dots. Tutaj jakiś brud leciał, nie wiem dlaczego. E, mamy LEGO Kreator trzy w jednym. Ogólnie ja nie jestem jakimś fanem Kreatora, no bo to jest trzy w jednym, więc trzeba pomyśleć o wszystkich trzech konstrukcjach. Mamy tu zwierzaki jako nowość styczeń i nowość marzec. E, Biały Król jest jakoś, jako nowość styczeń, reszta marzec. Mamy tutaj prom kosmiczny i motocykl e, Vintage jako nowości marca. No i ostatni zestaw z Kreatora. E, ostatnia nowość z Kreatorem to przytulny dom. No okej. Wiecie, Kreator co chwilę też się powtarza. Tak jak większość serii e, LEGO, które e, są jakiś czas. Lecimy dalej. Mamy nową serię minifigurek. No chyba najbardziej mi się podobają te dwie postaci i najbardziej bym chciał, są chyba najbardziej unikatowe. No i jeszcze ta postać. Na pewno, e, na pewno bym chciał e, mieć jakieś saszetki z tej serii. Dalej wchodzimy w LEGO Super Mario. Ja nie mam żadnego zestawu z tej serii, ale mamy ich tutaj sporo, nawet jakiś, jakaś kreatywna skrzyneczka twórcy, zestaw twórcy. Wow, aha, to teraz doszły jakieś zestawy twórcy, rozumiem. <laughs> No ale można coś zbudować swojego, ale z tych klocków, które to są. Oprócz tego kolejna kolekcja LEGO Super Mario. I wchodzimy do LEGO City. Mamy tutaj nowe zestawy strażackie. No ta łódź strażacka mi się najbardziej podoba, bo coś bardzo podobnego już się kiedyś pojawiło, nie wiem czy policyjne, czy strażackie. Mamy za to terenowy pojazd Straży Pożarnej, bo strażacki cztery ks cztery, misja ratunkowa. To jako nowości. No tutaj nawet w tym pojeździe jest dużo miejsca, jak ktoś ma dwieście, yy, bo na dwieście złotych, żeby kupić. Jednak bardzo mi się podoba parking dla pojazdów uprzywilejowanych. Jest to świetny zestaw. Na pewno trafi w mojej kolekcji, bo mamy już karetkę, e, policję i e, helikopter straży.
Dzieje się, dzieje się. E, mamy tutaj motocykl policyjny, pościg samo, e, za samochodem. No to mi przypomina zdecydowanie cztery plus, chociaż nie jest to cztery plus. Dalej mamy szkolenie psów policyjnych w terenie, świetny zestaw. No i Akademia Policyjna, nareszcie nie dostaliśmy e, normalnego posterunku policji. Wow, świetny zestaw. E, tutaj muszę przyznać rację. Może nawet postaram się, żeby był on w mojej kolekcji, chociaż to e, jest wątpliwe. Dalej mamy koparkę, przygody samochodem terenowym z napędem cztery na cztery, e, traktor w parku, ciężarówka recyklingowa i tu kolejna strona nowości e, City. Jest tego sporo i teraz mam dla Was jedno pytanie. Aha, to za chwilę będę miał to pytanie, bo tutaj mamy kolejne e, Lego City, tym razem Stuntsy. E, tutaj oprócz tych e, motocyklów to zobaczycie te zestawy dopiero w marcu i będziecie mieli je w swojej kolekcji. No teraz coraz więcej zestawów jest w marcu, wow! E, mamy tutaj ekstremalne wyzwanie kaskaderskie, wyzwanie kaskaderskie obracające się okręgi, wyzwanie kaskaderskie rampa z kołem do przeskakiwania i wyzwanie kaskaderskie ciężarówka i ogniste obręcze. Dobra, a teraz mam dla Was pytanie. Dlaczego tutaj stawili stary pociąg, a nie nowy? Czy żeby ten nowy już się tak szybko wyprzedał, czy mieli go tak mały nakład? Wchodzimy do Lego y, Ninjago. Odrzutowy ponaddźwiękowy y, J... Ja, o, aha, odrzutowiec ponaddźwiękowy Jaya Evo, bo nie zrozumiałam tego. E, mamy teraz wszystko tutaj Evo, kolejny sezon Ninjago. E, no i tak możemy te Ninjago przeskakiwać. Wiem, teraz naprawdę już spieszę z tym. Mamy Lego Jurassic World, jednak tutaj nie mamy e, nowości i wchodzimy do Lego Harry Potter. Teraz nie ma książek, tylko mamy flagi Gryffindoru, e, Slytherinu, e, Hufflepuffu i flaga Ravenclaw. Nie widzę tutaj różnicy pomiędzy tymi dwoma obrazami. Jeżeli widzicie, to mi powiedzcie, jeżeli wiecie, co to za różnica. Te zestawy będą w marcu. No, chyba książki mi się jednak bardziej podobały. Od tego mamy oprócz tego nowe zestawy, turniej trójmagiczny i Hogwart Pokój Życzeń. No niestety tutaj te mury trzeba sobie wyobrazić, a dostajemy tylko akcesoria. E, lecimy dalej, wchodzimy do Lego Avatar. W wcześniejszych katalogach tego nie było, no ale to jest jednak nowość. Nie oglądałem Awatara jeszcze, ale chyba obejrzę. Mamy tutaj wodne zestawy, to e, co już mamy dostępne od stycznia. No i stare zestawy Avatar. No nie no, nie tak stare. The Batman. I tutaj mamy nowości styczeń, Spider-Man, upiorny jeździec, Mech i Motor, Miles Morales kontra Morbius.
Kolejne e, mechaniczne zbroje i kolejne zestawy Marvela. Jest tego sporo, trzeba przyznać. Sala tronowa Króla Namora, czy choćby laboratorium z Shuri. No ten zestaw mały, ale może bawić tutaj z tym wyrzucaniem i trafianiem do celu. Kolejne zestawy Speed Champions. Mamy tego sporo w marcu, będziemy mieli tak naprawdę. I wchodzimy do Minecrafta. Te zestawy omówimy sobie kiedy indziej z Szymonem z kanału Szymcio Game, także tam w ogóle się już nie zatrzymuję. Wow, Minecraft zajmuje coraz więcej miejsca. No i właśnie mówiłem, że jest coraz więcej reklam. Wchodzimy w Star Warsy, nowości stycznia. Bombowiec T, mikromyśliwiec kosmiczny Boba Fetta, zestaw bitewny żołnierze klonu z pięćset pierwszego Legionu. Trzy zestawy jako nowość, ale oprócz tego mamy chyba jeszcze jakieś nowości ze Star Warsów. Nie, nie mamy. I wchodzimy już szybko do LEGO Technic. Z marca mamy nowy Chevrolet Camaro, a ze stycznia McLaren Senna i bolid Bugatti. Mamy kolejne pullbacki i Batman Batmotor jako nowość marzec. Kolejny zestaw LEGO Technic. Mamy Ratrak, wywrotka e, jako nowości stycznia z Technika. Te małe zestawy mogą nawet bawić. To są oczywiście dwa w jednym zestawie, te dwa, o, które wymieniłem. I już powoli kończymy ten katalog. No właśnie, dużo reklam jest. No i teraz taka część dla dorosłych, to jest podzielona na pojazdy, e, sztuka i desing. Bardzo fajny zestaw ogólnie. No i orchidea, chociaż kwiaty są później. E, mamy e, podróże i historię. No tutaj oszukują, bo tak naprawdę to są dwa takie zestawy tutaj pokazane, a nie jeden. Ale żeby lepiej wyglądało, rozrywkę mamy yy, Brickheadsy, Star Warsy i yy, yy, Władcy Pierścieni. Kwiaty i takie zestawy okazyjne mamy tutaj. No dobra, no tutaj niektóre zestawy są tak naprawdę na jakąś okazję, jeżeli mamy dużo kasy i możemy sobie kupić taki zestaw. Kolejne mamy tutaj reklamy House'a i Legoland i to jest koniec. Dobra, ale powróćmy jeszcze do tych zestawów dla dorosłych, bo tutaj tak naprawdę szybko je omówiliśmy. Tu jakoś nowości nie mamy, także lecimy dalej. Hokusai. Wielka fala. Myślę, że ten zestaw jest spoko, chociaż nie jest najlepszym takim obrazem wydanym przez Lego.
Oczywiście jest trzy D. Podróże i historia, nie mamy nowych zestawów. Aha, jeszcze pominąłem gry. Rozrywka Sanctum Sanctorum. Niestety to nie jest nowy zestaw. I tutaj nie e, dali mi figurek. Wow. Mamy hełmy i rękawice nieskończoności. E, Brikety to już sobie jakoś omówiliśmy. Kwiaty mamy żonkile, tulipany, słoneczniki i róże teraz. No to można sobie zrobić naprawdę fajną kompozycję kwiatową. Tu mam zestaw urodzinowy, piniatę, ptasie gniazdo i zajączki wielkanocne. Ozdoba e, w kształcie serca, walentynkowe papuszki nierozłączki. Dostępne wyłącznie na stronie LEGO i w wybranych sklepach LEGO. Mamy reklamę LEGO House'u i Legolandu. No i koniec. Nie patrzcie, skąd ja ten katalog wziąłem. No i to mamy już co chwilę. I tutaj od trzech katalogów no mamy ten sam obrazek na końcu. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Czy Wam się podobał taki odcinek szybki z omówienia całego katalogu? Nie wiem, ja już muszę kończyć, także na razie pamiętajcie o subach. Dzięki, na razie, cześć, pa!